Hejka, dzisiaj unboxing robota myjącego. Jest on dosyć szeroki i dosyć płaski. Trzeba powklejać takie mini rzepy w te dziurki, a potem nałożyć nakładki, nakładkę mopującą, których tu dostaliśmy całkiem sporo. Trzeba tutaj niestety włożyć baterię, bo nie ma wersji na kabel, niestety nie dostałem. Jestem uratowany. Na szczęście tu jest wpięcie do tego, jednak jest na kabel też. Coś tu się dziwnego zadziało, bo jest tu jakaś inna dziwna bateria włożona już była. To jest sprężynka, ale jak chcę włożyć tu pozostałe, to nie ma sprężynki. A jak je wkładam tak, jak instrukcja na dole mówi, to kurczę, klikam, on się nie chce odpalić. Więc chyba trzeba go będzie po kablu, kurczę, niestety odpalić. Przynajmniej na kabelku działa. Kliknę, czekajcie, gdzie jest ten przycisk? O, o. Widzicie? Działa. Więc to byłoby tak. Nałożyłem mu szmatkę i nie wiem, jakim cudem podłączyłem go na pięć sekund, a on już coś tam umie pośmigać. Co prawda jest dźwięk um, kół, kółek targanych, ale no fajnie wygląda. Spodobał mi się też ten dziobek, który jest w rumbach starych niektórych. Więc to w sumie tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pa! Pa, pa!